Siemanko, cześć, czołem, witajcie. Jako że teraz czasu na nagrywanie jest bardzo mało, bo większość czynności na polu wykonuję ja we własnej osobie i nie ma czasu na bieganie z kamerką i na, na późniejszy montaż, więc pomyślałem o tym, że, że otworzę nowy kanał. <laughs> Zgasiłem światło, może teraz będę bardziej, bardziej tutaj <laughs> bardziej fotogeniczny, nie będzie widać moich pryszczy i mojego, mojego ryja. <laughs> Nie wiem, jak przyjmiecie ten kanał, ale u mnie w domu się ze mnie śmieją. Siostra stoi za drzwiami i próbuje snapować i <laughs> nagrywa to, co teraz właśnie mówię, że, że ruszam z tym kanałem. No, dzisiaj jest to, to pierwszy odcinek. Tutaj czuję się, że tak powiem, trochę sztywno, bo, bo jestem tutaj nowy w tej dziedzinie, ale myślę, że kolejne odcinki będą już bardziej na luzie, bo będę mówił o tym, co robię, o tym, o moim hobby. No, filmiki mam tutaj zamiar dodawać, no, zobaczymy, jak będzie z czasem, jak z tym, jak będą przebiegały prace, ale myślę, że, że, że dwa takie filmy, w których tam będę opowiadał o tym, co się dzieje na gospodarstwie i o technologiach, które tam stosujemy. Może, może będą jakieś wyjazdy gdzieś, z których będę zdawał jakieś relacje. Mam zamiar dodawać takie filmiki gdzieś dwa, dwa w ciągu tygodnia i będą one trwały, no w zależności od tego, jaki tam będzie materiał i tak dalej, o czym, o czym będę, będę mówił, to tak myślę, że w granicach dziesięciu minut, no to tam w-, mogą być krótsze, mogą być dłuższe, no zależy, zależy co będzie. Nie wiem, jak się tutaj dobrze zachować przed tą kamerą. Mam tutaj przed sobą właśnie małą kamerkę, z której będę kręcił i mam też pilot do załączenia i z podglądem i jestem przyzwyczajony do tego, żeby patrzeć w ten podgląd, zerkam, nie patrzę na tą kamerkę. Tak. O, pogoda w tym roku nam bardzo nie sprzyja. Pierwsze, pierwsze tutaj anomalia to były wymarznięcia wiosenne. Przesialiśmy praktycznie całe zboża, część rzepaku. Rzepak tam został, ale, ale był uszkodzony, częściowo też przez śmietkę, która się tam przyczyniła też do, do tych zwiększonych wymarznięć, uszkodzenia właśnie przez śmietkę. Duże, duże mrozy bez okrywy śnieżnej. Na wiosnę, na wiosnę borykaliśmy się z bardzo, bardzo dużą suszą. Kwiecień, maj był, kurczę, z bardzo, bardzo małymi opadami. Jeszcze gdzie, gdzie ta susza była potęgowana przez to, że wody gruntowe były właściwie na zerowym poziomie. Bo w poprzednim roku także było sucho, mieliśmy opady w granicach trzystu do trzystu pięćdziesięciu milimetrów na, na metr kwadratowy w ciągu całego roku, gdzie, gdzie, gdzie no to jest kry-, krytycznie, krytycznie mało. Później kolejnym, kolejnym trudnym tutaj okresem dla nas jest, jest obecny okres, y, czyli Od trzech tygodni właściwie cały czas pada. Dwa dni, dwa dni słońca, zboże podeschnie do piętnastu procent, można by jechać następnego dnia kosić, pada. I tak w kółko. Teraz żniwa od trzech tygodni właściwie stoją, zaczęte były chyba dziewiętnastego lipca, wymuciliśmy rzepak, pogoda była dobra, a teraz stoimy i czekamy. Słoma na pokosach gnije, nie wiadomo co z tym robić, nie ma nawet kiedy przewrócić, bo właściwie codziennie coś pada. No, w sierpniu mamy już ponad pięćdziesiąt milimetrów. No teraz tylko czekać na pogodę i gdzieś tam kolejny film ukaże się już właśnie, mam nadzieję, że, że będzie tam słychać mnie mówiącego w kombajnie. Będę opowiadał o tym, yy, będziemy kosić pszenicę i będę tam mówił o tym, jakie nawożenie dostała, jak to, jak to leci do zbiornika, no i tak dalej. Wszystko, wszystko pokrótce, już jakby będziemy się wdrażać w to, co ma być docelowo pokazywane na tym kanale. No dzisiejszy filmik, no to tak jak mówiłem, typowo organizacyjny. No chciałbym, żebyście tutaj moi widzowie, przyszli moi widzowie nowego kanału, którzy będziecie tutaj subskrybowali, abyście wypowiedzieli się na temat tutaj mojego pomysłu, tego czy, czy mam to kontynuować, czy może takich kanałów w sieci jest już zbyt dużo i nie będzie na to, że tak powiem, popytu i, i szkoda mojej pracy, mojego głosu, gadania. No i jeśli, jeśli wam się coś takiego podoba, to proszę bardzo, udostępniajcie, udostępniajcie ten, ten kanał, ten film, aby dotrzeć do większego grona odbiorców i no żebym miał satysfakcję z tego, co robię, żeby te łapki gdzieś tam wskakiwały. Ale oczywiście w górę, nie? <laughs> Kończę już na dzisiaj, tak mówię, tylko pokrótce organizacyjnie. Chciałbym was wszystkich pozdrowić. No i do następnego odcinka. Na razie, trzymajcie się. Piona.